Michał Tuszyński, witamy Państwa. To jest Rozmowa Dnia, a moim i Państwa gościem jest prezydent miasta Torunia, pan Michał Zaleski. Dzień dobry, panie prezydencie.
Dzień dobry Państwu.
Drodzy Państwo, rozmawiamy oczywiście o sporcie. Znajdujemy się na stadionie miejskim przy ulicy Bema. To miejsce nie jest przypadkowe, ale o tym, dlaczego tu jesteśmy, jeszcze sobie w tej rozmowie porozmawiamy. Chciałem, panie prezydencie, przede wszystkim zapytać, bo mam taki obrazek w głowie, obrazek uchwycony przez naszą kamerę. Pan prezydent na trybunie po ostatnim meczu żużlowców z Torunia. Po tym meczu, który jakby zadecydował o tym, że drużyna spadła z Ekstraligi, pan prezydent chowający twarz w dłoniach. To nie była reakcja prezydenta, to także, a może przede wszystkim była reakcja kibica czarnego sportu. Dla pana to, co się stało, to duże rozczarowanie?
Tak, kibica sportu w ogóle, kibica sportu toruńskiego w szczególności, a no i żużla w tym także. Tak, to jest zawsze ten smutny, trudny moment, który jednak trzeba przyjąć do świadomości, że w sporcie raz jest sukces, raz kto inny odnosi sukces. Ten moment dla nas trudny, kiedy nasza drużyna, to już jest pewne, ekstraligowa, żużlowa spadła do pierwszej ligi. To był moment trudny, wielu z nas, kibiców, to bardzo mocno przeżyło. Ale teraz trzeba zrobić to, co w sporcie najważniejsze, wykazać wolę i hart ducha, wykazać chęć walki o to, co może być kolejnym sukcesem. Przypomnę, że kiedyś przecież jako ekstraligowa drużyna nasz klub żużlowy, zmieniający nazwy, ale sięgał po Mistrzostwo Polski, po srebrne medale i po brązowe medale. A cóż może być teraz sukcesem? Sukcesem może być awans z pierwszej ligi do ekstraligi. I na to trzeba po prostu postawić zdecydowanie. Kibice tego oczekują, kibice na to liczą. Okazało się, że również i właściciel klubu, i władze klubu potwierdzają, tak, będzie to tylko jeden rok w pierwszej lidze, zapewnimy awans do ekstraligi. Mówiąc tak, może nie do końca żartobliwie, trzymamy za słowo, bo to bardzo poważna deklaracja, której spełnienie naprawdę jest oczekiwane w Toruniu przez nas, miłośników sportu, w tym w szczególności żużla.
A propos trzymania za słowo, gdy senator Termiński pisze, że musi przemyśleć swoją dalszą obecność w klubie, no to kibice zaczynają się martwić o przyszłość drużyny.
Wedle pana wiedzy fani czarnego sportu mogą być spokojni o przyszłość drużyny żużlowej z Torunia?
Zdaje się, że ta enuncjacja została wyjaśniona, zostało dopowiedziane, że najpierw będzie ten wspominany przeze mnie przed chwilą sukces, a więc awans ponowny do Ekstraligi, a później dopiero rozważania, o których pan redaktor mówił, a więc taka kolejność została przedstawiona. Ja podkreślam raz jeszcze to, co możemy zrobić w tej chwili najlepszego jako kibice, to wiernie kibicować naszej drużynie, zapełniać trybuny, myśleć o tym, że ta pierwsza liga jest to dla nas taki okres przejściowy, że będziemy najlepsi wśród najlepszych właśnie w pierwszej lidze i że wrócimy do Ekstraligi i te deklaracje ze strony właściciela i władz klubu także to samo zawierają. W związku z tym no, czekajmy na ten kolejny sezon, bądźmy na trybunach, bądźmy z naszymi żużlowcami. A póki co pewnie i żużlowcy, i my mamy chwilę oddechu i zajmujemy się kibicowaniem innym dyscyplinom sportowym, a nie brakuje tych w naszym mieście, bo jest na co chodzić. Jesteśmy na stadionie, na który przychodzą jeszcze ciągle kibice, rozgrywki drugoligowe w piłkę nożną trwają, tutaj odbywają się jeszcze zawody, jeszcze w listopadzie będą. Taki jesienny stadion ma także swój urok, a miasto myśli o tym, jak ten stadion może być bardziej efektywnie przygotowany do kolejnych okresów rozgrywkowych, dlatego trwający tutaj w tej chwili remont trybun, rozpoczęta budowa oświetlenia sztucznego, które umożliwi grę także wtedy, kiedy jest ciemniej czy ciemno. No i na przyszły rok zaplanowane wybudowanie pod murawą takiego ogrzewania, które umożliwi również treningi głównie, ale jak trzeba będzie również zawody wtedy, kiedy pojawi się jakiś opad śniegu czy zmarznie trawa, no to będzie to podgrzewane. Więc to także jest taki pewien logiczny, sensowny sposób myślenia o warunkach dla uprawiania sportu w naszym mieście, robić planowo, robić systematycznie to, co jest potrzebne. Mamy tego przykładów bardzo wiele i one z tego możemy być jako torunianie naprawdę dumni. Przecież tu w sąsiedztwie tego miejsca jest Tortor, który nie dość, że służy naszej ekstraligowej drużynie, to w dodatku ma drugą taflę, też kilka lat temu zbudowaną, zaplecze treningowe, a jednocześnie zaplecze umożliwiające rozgrywanie także zawodów innych niż ligowe o charakterze międzynarodowym. To wszystko jest takie komplementarne rozwiązywanie problemów, a jak spojrzelibyśmy nieco dalej, no hala na Bema to już klasyczny przykład przygotowania dla oczekiwań sportowych Torunia, obiektu, gdzie przecież trudno sobie wyobrazić bez tej hali ekstraligę w koszykówce męskiej.
Cieszymy się nią od kilku lat, ba, cieszymy się medalami w tej dyscyplinie sportu, póki co srebrnymi i brązowymi, no ale to daje zawsze ten łut oczekiwania, czy chęć oczekiwania na kolejną możliwość, a więc błyszczącą złotem. A tam przecież nie tylko w hali na Bema można mówić o koszykówce, ale odbywają się różne zawody, w tym lekkoatletyczne, no niespotykane gdzie indziej w Polsce, bo to jedyny obiekt, którym są nawierzchnie lekkoatletyczne wbudowane na stałe w halę, a tym samym możemy tam organizować zawody w tej dyscyplinie, które cieszą się również niesłychanym zainteresowaniem nas, kibiców toruńskich.
To idąc dalej tym tropem możemy powiedzieć, że to w tym miejscu, gdzie jesteśmy, bije serce toruńskiego sportu, bo ta hala wspomniana przez pana prezydenta, Tortor, stadion, laskarze, boisko ze sztuczną nawierzchnią, hala tenisowa, a tutaj obok hala spożywczaka.
Tak, i to jest fajne miejsce, dobre miejsce dla toruńskiego sportu. Dobrze, że pan wspomniał także o boisku dla laskarzy. To też od pewnie około 10 lat nasz obiekt, który umożliwia naszym, zresztą z wielkimi zasługami, z wieloma medalami laskarzom, czyli hokeistom na trawie, granie w dobrych warunkach i trenowanie w dobrych warunkach. No i obiekcik w sąsiedztwie, który, mówię obiekcik, chociaż nie jest taki mały, to miejsce, gdzie tenisiści mogą nawet zimą grać w tenisa właśnie, hala tenisowa z trzema kortami. Jest to kompleks rzeczywiście sportowy, bardzo potrzebny, oczekiwany był w Toruniu. Oczywiście nie może on zaspokoić wszystkich potrzeb związanych ze sportem w naszym mieście, szczególnie z tą bardzo ważną sferą sportu dzieci i młodzieży. Dlatego od lat intensywnie inwestujemy w obiekty dla sportu dzieci i młodzieży, a więc przypomnę tylko 24 tak zwane orliki zbudowane w naszym mieście. To dużo jak na 200-tysięczne miasto. Praktycznie już przy każdej szkole zbudowany kompleks boisk ze sztucznymi nawierzchniami, hale sportowe przy szkołach, jeszcze kolejne przygotowywane projekty przy dwóch toruńskich szkołach, dokumentacja opracowana albo w trakcie na duże hale, no duże jak na miarę szkoły, no nie ogólnomiejskie oczywiście, czy na przykład kompleksy basenowe. 12 basenów w 200-tysięcznym mieście krytych, basenów oczywiście, bo o nich mówię, to też jest taki ewenement zapewnienia warunków do uprawiania sportu, w tym w szczególności tego najważniejszego, a więc sportu, który daje krzepę, tężyznę, czy po prostu zdrowie najmłodszym dzieciom, a także część z nich wciąga później w dojrzalsze sfery sportowe, a więc uprawianie sportu wyczynowego. To też warto wspomnieć o takim toruńskim przykładzie. Wracając do początku naszej rozmowy, znakomicie funkcjonujące stowarzyszenie, które szkoli młodych żużlowców. I mamy tego narybku żużlowego bardzo dużo. I jak się okazuje, ten narybek żużlowy jest potrzebny i oczekiwany, bo mówi się w tej dyscyplinie sportu, że ciągle za mało jest młodych, za mało jest juniorów, a w Toruniu to kształcenie trwa. Znany trener od lat, pan Jan Ząbik, prowadzi taką szkółkę dla młodych żużlowców. Jak obserwuję chłopaków, którzy mają po 12-10 lat, a jak ścigają się na tych swoich motorkach, no to jeszcze nie motory, to serce rośnie, jak robią to świetnie.
Panie prezydencie, bo tak jak rozmawiamy o czarnym sporcie, mam przyjemność pracować nad takim programem, w którym wspominamy stare żużlowe zawody. I się bardzo cieszę, że jest Motoarena, że to wszystko się rozwija, ale generalnie tak z punktu widzenia kibica czasem sobie myślę, że ten żużel to już nie jest to samo, co kiedyś.
<laughs> No zawsze sentymenty są milsze niż rzeczywistość, ale przecież ta nasza dzisiejsza rzeczywistość też kiedyś za kilka, kilkanaście lat będzie mieściła się w kategorii wspomnień i sentymentów i być może pan redaktor spotka się wtedy z sędziwym byłym prezydentem, czyli ze mną, i powie, a pamięta pan, jak mówiliśmy o tym żużlu i się okazywało, że to takie było wtedy zupełnie nowe, inne, no pierwsza liga, no, wielki stadion, ale trochę już bardziej skomercjalizowane zawody, a teraz po tych wielu latach możemy powiedzieć, że też było to ciekawe, interesujące. Wszystko na miarę danych czasów jest ciekawe, interesujące. Ja natomiast bardzo cenię sobie tą odpowiedzialność w sporcie, o tym też warto powiedzieć. Ci, którzy kreują sport, a więc działacze klubowi, w sporej mierze także sponsorzy, muszą mieć świadomość tej odpowiedzialności. W sporcie jest potrzebne przede wszystkim systematyczność, treningi, zapewnienie warunków do treningów, zapewnienie możliwości brania udziału w zawodach, rywalizacji sportowej. I nie można założyć, że zawsze w sporcie będzie tak samo. Musi być okres trochę słabszy, trochę lepszy. Musi być okres, kiedy to wsparcie musi być silniejsze, może być okres, kiedy to wsparcie będzie słabsze. Ale zawsze trzeba pamiętać o tym, że w sporcie najważniejsza jest systematyczność i ona się potwierdza później w wynikach sportowych. Klasyczny przykład to są ci, którzy często już po zakończeniu kariery sportowej są gotowi nadal zajmować się sportem i po prostu zrobić coś już dla siebie, a nie dla wyczynu sportowego.
Pan, panie prezydencie, powiedział o tej modernizacji, przebudowie stadionu miejskiego, na którym się znajdujemy. Ja chciałem zapytać, czy te prace, które tutaj bardzo blisko nas trwają, one oznaczają, że te plany, marzenia tego środowiska piłkarskiego o tym, aby w Toruniu powstał stadion piłkarski, one jak na razie zostają przesunięte na ten dalszy plan?
No mamy sytuację, którą znamy, obydwaj przeżywaliśmy, może nie tak mocno jak to wydarzenie żużlowe, o którym już rozmawialiśmy, ale przeżywaliśmy mocno ten ostatni mecz, który niestety zamknął, mecz oczywiście Elany Toruń, który zamknął tej drużynie awans do pierwszej ligi, no ale to było coś, co już mamy za sobą. Wiemy, że w tej chwili Elana cały ten sezon, w którym jesteśmy, będzie grała w drugiej lidze, że tak wygląda, iż to na pewno nie będzie chyba jeszcze ostatni sezon w tej drugiej lidze, więc możemy spokojnie robić to, co robimy, tak? Czyli modernizować ten obiekt. To jest obiekt wprawdzie wielofunkcyjny, niektórzy kibice narzekają na to, że jednak no, bieżnie lekkoatletyczne odsuwają pole rywalizacji piłkarskiej od nich, no to jest faktem. Natomiast modernizujemy wspomniane oświetlenie trybuny i w roku przyszłym podgrzewanie murawy. Będzie obiekt gotowy, będzie on mógł funkcjonować w standardzie również pierwszoligowym, gdyby do tego doszło, a w międzyczasie spokojne przygotowanie budowy obiektu takiego docelowego piłkarskiego w naszym mieście. Obiektu, który musi być wielofunkcyjny. To jest miara współczesności. Taki obiekt powinien spełniać również inne funkcje sportowe, na przykład jakiś część spa, fitness, także na przykład korty pod dachem oczywiście tenisowe, czy jakieś boisko do koszykówki, czy siatkówki, ale i miejsca do handlu, miejsca do prowadzenia działalności gastronomicznej, konferencyjnej i tak dalej. Tego typu obiekt, ponieważ łączy to kwestie publicznych, sportu publicznego, no, kibice przychodzący na stadion zazwyczaj w tych relacjach się ocenia ich obecność z komercją, a więc tą częścią taką użytkowo-usługową, więc najlepszym rozwiązaniem byłoby doprowadzenie do partnerstwa publiczno-prywatnego i w lokalizacji już dzisiaj znanej, lokalizacji w sąsiedztwie Motoareny, doprowadzenie do powstania takiego obiektu, być może w innej lokalizacji, ta jest już jakby naturalnie gotowa, natomiast wcale nie oznacza to, że ona jest jedyna. I powstanie takiego obiektu przemyślanego, dającego efektywność ekonomiczną na dziesiątki lat, to jest to, co trzeba po prostu zrobić i my nad tym pracujemy. Oczywiście nie ma potrzeby napinania cięciwy czasu w związku z jakimiś szybkimi awansami naszej pierwszej drużyny piłkarskiej.
No ale pamiętajmy też, że mamy po drodze trochę innych zadań. Bardzo intensywnie rozwijają się szkółki piłkarskie. Naprawdę serce rośnie. Dzieciaków kopiących piłkę w Toruniu są setki, jeżeli już nie więcej, bo nie jestem w stanie tego dokładnie policzyć czy stwierdzić. I tutaj są potrzebne zarówno te małe boiska jak orliki, jak boiska przyszkolne, jak i potrzebne są także boiska już o tych pełnych wymiarach, które no, dawałyby szansę na po prostu rozgrywki, gdzie trener powie zawodnikom: sprawdzam, biegajcie, grajcie, pokażcie, co umiecie. Już nie tylko trenujcie, ale też grajcie. Także tutaj też mamy przed sobą to wyzwanie, żeby chociaż z dwa pełnowymiarowe boiska w Toruniu powstały. Oczywiście naturalnym będzie, że nie z nawierzchnią naturalną, tylko z nawierzchnią sztuczną. Nie wszyscy są tym zachwyceni, no ale to jest szybsze, łatwiejsze, no i nie ma co ukrywać, tańsze w realizacji niż boisko z nawierzchnią naturalną. A dwa boiska duże z nawierzchnią naturalną, które mamy, wtedy byłyby może mniej intensywnie wykorzystywane, boisko w miejscu, gdzie jesteśmy i boisko na Podgórzu, które jest teraz główną bazą treningową klubu sportowego Elana.
Panie prezydencie, co by pan powiedział takim osobom, a są takie osoby, które mówią: Toruń, europejskie miasto sportu, a żużel w pierwszej lidze, koszykarki w kryzysie, siatkarki też dołują.
Ale proszę spojrzeć na to, ile tych drużyn na najwyższym poziomie rozgrywkowym, albo szerzej na to patrząc, na wysokim poziomie rozgrywkowym, ilu zawodników także uprawiających indywidualnie sport mamy. No jest tak, to jest taka sytuacja, w której rzeczywiście zdarzają się w sporcie słabsze okresy, to wie każda zawodniczka, każdy zawodnik. Podobnie jest w rozgrywkach drużynowych, to również wiadomo, a więc no jest taka sytuacja, jest taki moment, o którym pewnie smutno kibicom mówić, ale zawsze trzeba spojrzeć do przodu i powiedzieć, no dzisiaj jest tak, ale za jakiś czas będzie znowu progresja, być może zdarzy się moment słabszy w jakiejś innej dyscyplinie sportu. No, wspomniał Pan o tym, gdzie jest trudniej w tej chwili, ale na przykład jak słyszę, tenisiści stołowi znakomicie sobie radzą. Koszykarze, a więc koszykówka męska, bardzo dobrze w tej chwili w czubie tej tabeli ligowej, w zawodach europejskich także no, bardzo ładny sukces. Czekamy na następny <laughs> oczywiście, jak to kibice zawsze chcą kolejnych sukcesów. To są przykłady pozytywne, o których warto powiedzieć. W środku tabeli hokeiści na lodzie, bo to ten sezon hokeja na lodzie, więc warto o tym także mówić.
Więc myślę, że nie jest to tak, iż mamy jakieś obniżenie generalnie z kondycji sportowej w naszym mieście. Natomiast no, też warto, aby działacze sportowi pomyśleli o tym, że jeżeli dochodzą do wniosku, że jest trudno, że nie da się prowadzić już rozgrywek na określonym poziomie, czy to ekstraligowym, czy pierwszoligowym, no trudno, no w innych poziomach też się gra, prawda? <laughs> Więc no, trzeba taką decyzję męską podjąć, tak? Jesteśmy zdecydowani na to, żeby, mówię tutaj oczywiście o działaczach sportowych prowadzących kluby, tak, jesteśmy zdecydowani na to, żeby w innym poziomie rozgrywkowym, niższym poprowadzić drużynę, zespół. I też nie będzie nikt miał do nich o to pretensji, bo wiadomo, że w którymś momencie cały wysiłek utrzymania się w danej kategorii czy w danej klasie no, zniweczy jakby tą radość sportową, a nie o to chodzi. W sporcie chodzi o to właśnie radosne przeżywanie własnego udziału, a mamy powody do radości też już odchodząc trochę od tych rozgrywek drużynowych, przecież mamy w tej chwili troje olimpijczyków, prawda, więc pani Jolanta Ogar, pani Katarzyna Zillman i pan Mirosław Ziętarski, no to są ci olimpijczycy, którzy wiemy, że będą nas reprezentowali w Tokio, wicemistrzyni świata pani Katarzyna Zillman. To osoba, która pewnie spogląda na medalowe miejsca olimpijskie.
Nie chcę zapeszać, ale jest szansa.
Myślę, że warto o takich też przykładach mówić i to cieszy.
Zbliżając się do końca tej rozmowy, panie prezydencie, bo poszukałem, policzyłem, 103 imprezy sportowo-rekreacyjne odbyły się albo odbędą się jeszcze w tym roku. Dodam, że w tej statystyce przecież trzeba brać pod uwagę to, że nie wszystkie imprezy kończą się jednego dnia, ale trwają dłużej, to raz, a dwa, nie ma w tej statystyce, w tej tabeli meczów ligowych toruńskich drużyn. Imponująca statystyka. Kibic toruński ma kłopoty bogactwa, często musi wybierać między jedną a drugą imprezą. Z drugiej strony fajnie mieć takie problemy, ale ja też chciałem zapytać o to, co przed nami, bo wiemy, że data kolejnej imprezy z cyklu Copernicus Cup została zapowiedziana. Będzie Grand Prix w 2020 roku na Motoarenie po raz kolejny. I już teraz wiem, że trwają prace przygotowawcze nad imprezą, no chyba najważniejszą w historii Torunia, więc Mistrzostwami Halowymi Europy w lekkiej atletyce w 2021 roku.
Skrupulatność pana redaktora jest pełna podziwu, powiedział pan o tej ilości imprez. Tego nie wiedziałem sportowych, ale to cieszy, że również pan dodał, iż mamy kłopot z nadmiarem wydarzeń sportowych. No to dobrze, tak jest i cieszy to bardzo i w związku z tym mniej może wyłamujmy sobie, czy Zastanawiajmy się nad kwestią, czy to jest ten poziom ekstraligowy, czy pierwszoligowy, czy jakiś inny, a bardziej cieszmy się z tego, że mamy duży wybór, że jest dużo wydarzeń sportowych. Tak, te wydarzenia, o których pan powiedział, które przed nami, one są takimi kamieniami milowymi w tych sportowym myśleniu o przyszłym roku i jeszcze kolejnym, bo Mistrzostwa Europy w lekkiej atletyce w hali to rok 2021. Duża, największa impreza tego typu organizowana w Polsce. W związku z tym no, mamy tu poważne wyzwanie, żeby sobie z tym poradzić, ale jestem przekonany, że będzie to na wysokim poziomie zarówno sportowym, jak i organizacyjnym wydarzenie. A wszystkich zachęcam do tego, aby kibicować naszym zawodniczkom i zawodnikom, aby być z nimi, bo oni wtedy czują, że są mocniejsi i sięgają po swoje sukcesy czy laury.
Moim i Państwa gościem był prezydent miasta Torunia, pan Michał Zaleski. Bardzo panie prezydencie dziękujemy.
Dziękuję bardzo.